Zakończono budowę Muzeum Hutnictwa w Chorzowie. Jest to pierwsza tego typu placówka w Polsce, która otworzy się dla zwiedzających, kiedy tylko zostanie odpowiednio wyposażona oraz powstanie wystawa stała.
Chcieliśmy pokazać, jak to wyglądało kiedyś. Dzisiaj oczywiście już tych zakładów pracy nie ma. Widzimy tutaj maszyny, które stoją i będą niebawem już działały. Będzie również ekspozycja interaktywna, na którą teraz rozpisujemy przetarg i to jeszcze chwileczkę potrwa, ale widzimy przede wszystkim jak gdyby stan tego obiektu już po zakończeniu prac budowlanych.
Po tym budynku widać, że nasze miasto się rozwija. Ten budynek był, i cały ten kompleks budynków, bo tu jest wiele budynków połączonych w jedną całość, był w stanie złym, a w niektórych miejscach w stanie tragicznym. Cały zestaw firm, który tutaj pracował przez ostatnie 2 lata i który zakończył swoje prace w grudniu, zrobił tutaj kompletną rewolucję. W zasadzie to jest wszystko nowe. Oczywiście substancja zabytkowa została zachowana, mury zostały zachowane, został uratowany dach, zostały nowe instalacje elektryczne, ciepłownicze i wszystkie instalacje, które muszą być tutaj niezbędne do funkcjonowania nowoczesnej placówki kulturalnej. Natomiast dobudowaliśmy tutaj do tego zabytkowego budynku nowoczesne pomieszczenia, które odróżniają się kontrastem, które są kompletnie nowe z wykorzystaniem nowych materiałów, jak na przykład korten, więc stworzyliśmy dosyć kompleksowy, myślę, że funkcjonalny kompleks budynków, który będzie pokazywał w różnych aspektach historię naszego miasta, historię hutnictwa, historię ludzi, którzy tutaj żyją, żyli i wspominają te miejsca, no, piękno tego przemysłu.
Muzeum działa już od ponad roku, ponieważ w październiku 2019 roku muzeum zostało powołane do życia. Bardzo mocno przez ostatni rok pracowaliśmy i nad przygotowaniem wystawy stałej, która już niedługo w tej przestrzeni tutaj zacznie powstawać, nad programem działalności instytucji, ale też przeprowadziliśmy szereg projektów, między innymi o charakterze społecznym. I tutaj chciałbym bardzo mocno podkreślić to słowo społeczny, ponieważ muzeum, i tutaj przechodzę do drugiego istotnego faktu, Muzeum Hutnictwa, które powstaje tutaj w Chorzowie, w dawnej Królewskiej Hucie, wskazuje na jeden bardzo istotny deficyt, a tym deficytem jest brak w narracji o przemysłowej historii regionu, czy w ogóle o historii regionu hutnictwa jako takiego. Jeżeli porównamy ilość obiektów, opracowań, badań naukowych, które zostały przeprowadzone w temacie górniczym na przykład, no to widzimy, że ta dysproporcja jest bardzo duża. Muzeum Hutnictwa w Chorzowie co prawda nie będzie pierwszym muzeum hutnictwa w Polsce w ogóle, ale będzie pierwszym muzeum hutnictwa, które na taką skalę i w sensie przemysłowym, czyli w tym sensie, który został nadany hutnictwu po rozpoczęciu wielkiej rewolucji przemysłowej w Europie, tą historię właśnie hutnictwa żelaza i stali przemysłową opowiada. To jest drugi istotny fakt. A trzeci istotny fakt to jest to, że to muzeum jest ogromną szansą dla budowania nowej, nowoczesnej, chociaż opartej na tradycji tożsamości Chorzowa. Hutnictwo jest faktem wspólnotowym w tym mieście i nie tylko w tym mieście. Sami przekonaliśmy się wielokrotnie, że gdziekolwiek, kogokolwiek nie zapytać, by każdy z mieszkańców Chorzowa miał kogoś, sąsiada, ojca, dziadka, który w hutnictwie pracował, więc Tak naprawdę hutnictwo jest tym, co to miasto określa oraz w Chorzowie i nie tylko w Chorzowie ludzi łączy.
Koszt całej inwestycji wyniósł 27 milionów złotych, z czego 40% kwoty potrzebnej na jej realizację zostało zapewnione z funduszy Unii Europejskiej.